W listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku w budynku przy ulicy Hetmańskiej jeden rozpoczął swą działalność Klub Seniora. W tym roku obchodzi on swoje trzydziestolecie. Obecnie klub liczy dziewięćdziesięciu trzech członków, a jego prezesem od dwutysięcznego roku jest pani Regina Pogoda.
Dzisiaj świętujemy trzydziestolecie Klubu Seniora, który został nam oddany do użytku w osiemdziesiątym drugim roku, a był, to jest w budynku z tysiąc osiemset osiemdziesiątego trzeciego roku, który był pierwszą szkołą na terenie Starej Ligoty. Tutaj był Klub Seniora, był zespół mandolinistów, seniorów. W latach osiemdziesiąt, po osiemdziesiątych, jak był po stanie wojennym pierwsze lata, te jak mieliśmy klub, wydawaliśmy posiłki tutaj, obiady dla biednych i potrzebujących. Przy współpracy w kościele. Były tutaj też półkolonie dla biednych dzieci.
Ja mam wspomnienia bardzo dobre. Co prawda chodziłam jako dziecko tutaj do przedszkola, mając pięć sześć lat. No i wspomnienia super.
Musimy tutaj być, ponieważ jest to nasz dom i, i nasza praca, nasz wysiłek jest tutaj włożony w, w to, żeby ludzi zadowolić, żeby ludzie byli, mogli tutaj przychodzić i spędzać czas.
Tutaj od lat chodzimy, więc z przyjemnością co drugi czwartek już czekamy na to spotkanie. Naprawdę.
Podczas uroczystości trzydziestolecia klubu jego członkowie wspominali o problemie z lokalem, w którym się spotykają.
Czynsz jest zawyżony i w związku z tym ani my, ani ktoś, kto, kto się orientuje, że taki jest wysoki metraż, natychmiast rezygnuje i nie ma ochoty po prostu nas sponsorować, że tak powiem. Prosimy bardzo, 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 żeby ktoś znalazł się, bogaty sponsor, który by nam tutaj umożliwił korzystanie z tego lokalu, nie tylko nam, ale tej masie ludzi, ponad sto osobom, stu osobom, które tutaj korzystają z tego pomieszczenia. stutrzydziestolecie tego budynku i trzydziestolecie y, istnienia klubu, także <laughs> musimy, musimy świętować.
Honorowy patronat nad jubileuszem trzydziestolecia działalności Klubu Seniora objął prezydent miasta Katowice Piotr Uszok.